Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku Wyspiarskiego Życia z Leilani i Malią. I tak z rana, moi drodzy, Malia dostała awans na stanowisko historyczka przyrody. Będzie teraz pracować jako historyczka przyrody, dodatkowe 6 simoli na godzinę. Otrzymuje również bonus kajak ekologa. Uuu, czekajcie, czy my go mamy w wyposażeniu rodziny maybe? Nie, po prostu możemy go kupić, tak? Czekajcie, kajak ekologa. Uuu, fajny! Fajny jest, tak właściwie chyba kupię, bo... Czekajcie, wpiszę sobie kodzik. Bo zginęła nam ta łódka, którą miałyśmy wcześniej kupioną, nie wiem dlaczego. Ale ktoś mi pisał, że miał to samo, że to chyba był jakiś bagol po prostu gry. Także ja sobie tutaj kupię nową łódeczkę. Mamy fajny kajaczek, bardzo ładny jest, piękny. Sobie dziewczyny mogą nim popływać i podobno można z niego łowić, także sprawdzimy. Dobra, i akurat dzisiaj chyba idziesz do pracy, tak? Od 8 do 16, jak najbardziej i pracujemy z domu. Piąty poziom logiki do awansu. Musisz napisać artykuł na temat ekologii i pobrać 3 próbki oceanu. No, wody z oceanu, tak. 3 próbki oceanu, no. Jo, jak najbardziej. Dobra, no ty raczej też dostaniesz awans, ale właśnie chciałabym, żeby Leilani była głównie właścicielką prowadzącą ten sklepik. Ja już sklepik sobie fajny pobrałam. Kwestia jest taka, że tak jakby zapomniałam, <laughs> że ja nie mam jeszcze z dodatku Witaj w pracy, więc ja tego sklepu na razie nie mogę otworzyć, dopóki nie kupię tego dodatku. Logiczne, prawda? Co ty robisz, Leilani? Do pracy musisz iść, co ty? Coś tu się zbadżyło. No, w każdym razie na początku lipca postaram się kupić sobie ten dodatek i po prostu będziemy mogli w końcu otworzyć ten sklepik. Gadasz tutaj do roślinek, to sprzedaj może wszystko. Tego podlewać nie trzeba, także jest w porządku. Zobaczmy jeszcze, jak tutaj nasze kokosy. Sprzedaj wszystko. Właściwie my jeszcze mieliśmy... Czy ja posadziłam tego ananasa? Chyba posadziłam tam, w tej doniczce. I tutaj też sprzedasz wszystko. Podlewać również widzę, że nie musisz. Dobra. Elegancko kaska nam się tutaj z tego sypie. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. I wiesz co? I tu już możemy sobie w zasadzie iść pobrać tą próbeczkę. Bo zanim pobierzemy kolejną, to musimy trochę odczekać. To sobie akurat napiszesz ten artykuł. Dobrze mówię, dobrze mówię. Także ci od razu tutaj kliknę. Ekolog. Napisz artykuł na temat ekologii.
A co się stało? Aha, ty już wszystko zebrałaś. No dobrze, bo jej kliknęłam chyba 2 razy po prostu, żeby sprzedała. Także gitarka. Może widać stąd nasz sklepik przyszły. To chyba tam? Nie. Bo gdzieś tutaj w pobliżu jest, wiecie? Właśnie też tak nad wodą, na plaży. Ale chyba stąd go jednak nie widać. Chyba jednak go stąd nie widać. Pobierasz tą próbkę? A gdzie ty jesteś? Już pobrałaś? Pokaż. Nie kłamiesz. Malika, co ty robisz, dziecko drogie moje, ty? Aha. No ej! Ale dobra, zatrybiło, w porządku, coś tu się zbaczyło, jak zwykle. Nie, nie badaj tematyki, tylko napisz sobie ten artykuł. Właśnie, ja tutaj miałam... Boże, jaki dźwięk, bardzo skupiona. Ja tutaj miałam dodać... Coś miałam dodać, czy to były jakieś schodki, kurde, no ale... No przecież nie to. A, jest drabina! Patrzcie, to ja żebym nawet nie wiedziała, że coś takiego weszło. Drabina i punkt cumowania, ale ekstra, to ja to biorę, oczywiście, że tak. Punkt cumowania. A po co mi ten punkt cumowania? Możemy tu tą naszą łódkę przestawić? Nie no, bez sensu. Dobra, zostawię ją tu, gdzie stała. Ale dobrze, no mamy punkt cumowania i mamy drabinkę. Może zmienimy kolor, żeby to pasowało. O, elegancko się po prostu musiała usunąć. Ja tak właśnie podejrzewałam, że tu się dało zejść lub zeskoczyć. No właśnie, skok na bombę. O to chodziło, ludzie, o to chodziło. Dobrze, to niech ona sobie pisze i za chwilę do Was wrócę. Dobrze, słuchajcie, akurat nam tutaj zdążyła już Leilani wrócić do domu. A co ty idziesz robić? Ale masz fajny strój, pokaż no się, ja go widziałam już? Widziałam chyba, zapomniałam <laughs> z tego wszystkiego. Wiesz co, zabawy ci brakuje. Może byś ty sobie popływała. Aha, tu nie możesz, za płytko. No dobrze, to popływaj sobie tak normalnie. Natomiast ty słusznie idź się załatw, oczywiście, i będziesz za chwileczkę zbierała kolejną próbkę, bo potrzebujemy 3. Ale ty już się wysikaj, żeby ci, kurczę, nie... Żebym ci nie przerwała, nie chcę ci przerywać. Sikania, dobra. Już chyba dokończysz, co? <laughs> Tak myślę. A ty nie dostałaś awansu? Jak to? Nie, no faktycznie nie dostała. Dziwne rzeczy, dziwne. A tobie idzie zabawa w ogóle od tego idzie. Mogłabyś sobie na przykład zawołać delfinka i byś sobie z delfinkiem pogadała chwilę. Co ty na to? Jezu, jak ona dziwnie pływa. Psiu, psiu. Dlaczego jej się jeszcze nie wbiło to ta umiejętność? Jest delfinek, poproś o sztuczkę, tańcz.
Ufa Gedna.
I rozmawiaj.
Momara. Tu Zabzi.
O, jaki słodki jest ten delfin. I daj mu papu. <laughs> Fajne to jest.
Floniki Bushui.
Pogłaszcz i odwołaj. I możesz sobie pływać dalej. A ty co robisz? Zebrałaś tą próbeczkę? Zebrałaś. Jeszcze jedna, ale potrzebujemy chwilę czasu, prawda? To może w innym miejscu, czy też się nie da? Nie, nie może już pobrać tej próbki. Ale dobrze, to pozbieramy śmieci. Bardzo dobry pomysł. Przeszukuj plażę, śmieci. Nie, bo ty budujesz sobie domek z piasku, a ja chcę, żebyś ty poszukała śmieci. Także bardzo cię proszę, zrób to. No, w końcu, słuchajcie, już myślałam, że się coś tutaj zbadżyło, ale i tak jej się tak jakby wbiło, ale się nie wbiło. Ta fizyczna. A tobie charyzma się wbiła? Nie, jeszcze nie. Ile ci brakuje do charyzmy? Niech no ja tu spojrzę, gdzie to jest. Tutaj. Charyzma. O, to dopiero czwarty wbiła dziewczyno. Kurczak pieczony, ktoś nam tu wydzwania. O, już się rozłączył. Dobra. W ogóle do Malii dzwonił tutaj. Czekajcie, niech no ja go znajdę. Który to był? Już nie pamiętam imienia. Ten, Makoa, słuchajcie, dzwonił do... A, ale on ma żonę. No i kiszka. Chciałam, <laughs> żeby się z nami umówił, bo zapraszał Malię, kurczę, na wieczór, nie? To już myślałam, że wolny jest, ale patrzcie. Ma żonę, skubany. Chciał tu wyrwać biedną Malię, mając żonę. No nieładnie, nieładnie. Musimy właśnie znaleźć jakichś chłopaków dla naszych dziewczyn, tak sobie myślę. Wiesz co, Leilani, chodź, pokaż, skocz na bombę i skocz na główkę, bo chciałabym bardzo zobaczyć, jak to wygląda. Chodź tutaj. O, trochę ci to zajmie. Czy wejdziesz po tej drabince, czy domem pójdziesz? Chyba pójdzie domem. Ty tutaj szukasz dalej, dobrze, bardzo dobrze. Szkoda, że nie dodali na przykład nowej umiejętności, świadomość ekologiczna, czy coś takiego i właśnie podczas zbierania śmieci by im mogło to rosnąć. Ale dobra, niech im będzie, że to jest, że to jest tam logika czy charyzma. Jak tam uważacie? No pokaż, pokaż jak skaczesz na bombę. <clears throat> A czemu ty się... Co ty robisz? Co ona robi? Co jest? Działa to czy nie działa? Aha, chyba jednak nie działa. Zejdź, wejdź. Niestety syreny nie zgłębiły jeszcze tajników. Aha, dobra, czyli ona nie może tego zrobić. Malia sobie to zrobi później. To wiesz co, chodź. Skocz na bombę. Brakuje ci towarzystwa, zaraz sobie pogadamy z Leilani najwyżej. A co to? Upstrzona ptasią kupą. Dobra, tam krab cię pogryzł, kupą się upaćkałaś, choć skoczysz na bombę. Mam nadzieję, że to ci zatrybi. <clears throat> Kurczę, można na tym w dwójkę pływać. Bo już teraz sama nie wiem. No nie, nie działa to.
Coś tu jest nie tak. Coś tu jest nie tak z tą drabiną. No, widzicie, ona mi skacze w innym miejscu zupełnie. Czekajcie, może dam tą drugą bez tego cumowania. Może ja ją po prostu źle postawiłam, to też jest możliwe. To jest oczywiście możliwe. No, ale wygląda to legitnie. No to wejdź. No wejdzie, no to hej, skok na bombę. Aha, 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 okej, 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 chodzi po wodzie, patrzcie. Patrzcie, ją chodzi po wodzie, skubana. Fajne bugi, fajne. Dobrze, to chyba sobie to darujemy, moi drodzy. I wiecie co, jak ty się czujesz, gdzie ty jesteś? Przebierz mi się, zmień sobie strój, jakikolwiek tam chcesz, weź no się tu załatw. A my sobie zaprosimy, zaprosimy sobie, spróbujemy znowu to przyjęcie kawowe zrobić, tylko zaprosimy mniej osób. Dostałam właśnie taką radę, żeby zaprosić mniej osób i może to jakoś wtedy pójdzie. Co ty robisz? Już zostaw tą drabinę, bo ewidentnie coś tu się spartoliło. I przebierz się, moja kochana, w to może. Czy ty głodna jesteś? Mogłabyś... Albo nie, nie będziemy teraz nic podawać, bo podczas tego przyjęcia też można gotować. Także zrobimy to gospodyni, cyk i goście. Zaprosimy sobie tylko dwie osoby. O, ich sobie zaprosimy i robimy to u siebie. No słuchajcie, próba numer 3. Mam nadzieję, że to się uda. Włączymy sobie dla jednostki pop i musimy zaprosić gości do picia kawy. Chodź tutaj. Przyrządzisz tą kawę? A co ty tu pijesz? Wodę? Nie, kawę? Skąd żeś ty wyczasnęła kawę jeszcze? W posażeniu pewnie miała. Dobra, chodź tutaj, rozmawiaj z gośćmi. O łowiskach pogadaj, dramatyczną historię. Komputer idzie do wyposażenia, bo no. Ale chwila, to jest mamuśka, a nie Nalani, a ja ją zaprosiłam? Mi się wydawało, że ja zaprosiłam Nalani, a nie ją. No ale nieistotne, dobrze. Nie jest to istotne. Ej, no patrzcie, przychodzą tu jacyś ludzie, których ja nie zapraszałam w ogóle, ej. O co tu chodzi? O co tu chodzi? Miało być mniej osób, a oni mi tu przyleźli wszyscy z okolicy chyba. Widzieliście, że zaprosiłam dwie osoby. No nie, no dobra, wszystko się wymyka spod kontroli, jak zwykle. Przyjazne powitanie.
Boy, Yambalala.
Dobrze, Malia, rób tu tą kawusię.
Kiniku. Swarspa.
No już, już. Bo musimy się z tym spieszyć. Ale dajcie mi znać, o co z tym chodzi. Dlaczego, mimo że zaprosiłam tylko dwie osoby, to ich tutaj nalazło się po prostu <laughs> mnóstwo, bo to jest trochę dziwne. A ty nie możesz jednocześnie przygotowywać tej kawy i gadać? O, Nalani przyszła jednak, doskonale. Opróżnij? Nie, dlaczego? Dokończ to. Okej, zawołaj na coś do picia. Pijcie, pijcie, ludzie. Weź sobie kawusie. Wszyscy proszę brać. Wszyscy bardzo proszę, elegancko, doskonale. Wznieś toast. I teraz tak, czy ty wzięłaś? Masz w łapce tą kawę? Nie, ty masz tosta. Ale ty masz kawę. Czy ty możesz wznieść toast? Jak zwykle nie możesz. Doskonale po prostu. No ale dobrze, gadajcie sobie tutaj w takim razie. Chociaż dopóki ona tego toastu nie wzniesie. Czekajcie, teraz spróbujemy. Dopóki ona tego toastu nie wzniesie, no to... O, dobra. Udało się. Mam nadzieję, że się uda. Co ty idziesz tu zrobić? Woła mnie na posiłek. Nie, nie bierz kolejnej. Wznieś sobie po prostu ten toast. A Boże, śmierdzącego tosta, Malia, nie jedz tego. <clears throat> Nie jedz tego. Sprzątnij. Sprzątnij, pochwal szczerze, bo tobie towarzystwa brakuje. Podziękuj za przybycie. Tak, piękny toast, doskonale. Tylko dlaczego to nie zatrybiło? Zatrybiło. Pochwal szczerze. Opowiadaj historię. <clears throat> To wiesz co, to ty możesz przygotować posiłek. Podaj kolację. Gotuj. Aha, to nie w ten sposób. To zróbmy to tak, jak nam gra każe, żeby nic się tu nie wywaliło. Może pierogi z warzywami byś zrobiła na przyjęcie. A ty, Malia, opowiedz jakąś historię. Chociaż nam się tu trochę tego natrybiło. Czy to ja ci to wyrzucę już bez przesady? O, wywala simów, wywala simów. <clears throat> Opowiedz dramatyczną historię. I przyrządź jeszcze raz kawę. Pochwal szczerze, już ci to odklikam. Zostawię ci tą historię. Toasty już nie musisz wznosić. Ty byś musiała przygotować na nowo tą kawę, wiesz, bo już tu się kończy. Chodź, chodź Malijka, przygotuj więcej kawy. A dlaczego? Lilani, co to ma znaczyć? Kontynuuj te pierogi. Co, nie ma miejsca? No nie przesadzaj. Co ty robisz? Przecież masz miejsce.
Ale dziwne. Dobra, a czy ty możesz skończyć tą kawę robić? Bardzo cię proszę. Zawołaj na coś do picia. Zawołaj, zawołaj. Okej. I czy ty będziesz mogła tutaj kontynuować?
Phinia P.
No nie może mi tu kontynuować, to ja przeniosę tą miskę. Spróbuj teraz. No chodź tu. Okej, teraz się uda. Znowu toast trzeba wznieść po raz setny, kurczę. To jest trochę dziwne, że musimy 20 razy to samo robić, ale w porządku. Posprzątaj to pięknie. No teraz raczej tego toastu nie wzniesiesz, bo nie masz kawy w łapce, a już mamy srebro, kurczę, już jest tak blisko. Opowiedz historię. Opowiedz dramatyczną historię, szybciutko. Leilani, co ty robisz? Rób to jedzenie.
Inazorps. Fiba.
Ach, imprezy w Simsach, skomplikowane naprawdę. Tu są całkiem dobre jajka na toście, schowam je do lodówki, nie wiem, kto je wyciągnął. A ty musisz 3 historie opowiedzieć. Oj, to ja tego nie zauważyłam. To w takim razie temu też opowiedz, śmieszną historię mu opowiedz.
Bethate Shamagra.
No dawaj, dawaj, opowiadaj historię.
Benor.
Wypij sobie to.
Quasib.
I wzniesiemy toast zaraz. Kurczę, bo już mamy mało czasu, ale naprawdę niewiele brakuje z tego, co widzę. Okej, mamy złoto, ludzie, udało się. Udało się, mamy złoto. Zawołaj na posiłek. Także za chwilę powinno nam się to zatrybić. Ciekawa jestem, co tam dalej będzie do zrobienia. I niech ci simowie zatańczą w tym samym momencie. Wzniesiesz ten toast? Nie wzniesiesz, tobie się chce bardzo siku. Chodź tutaj szybciutko. Siknij sobie, chodź. Sikaj, sikaj, ty się z nim w ogóle nie znasz. O, i wzniesiemy jeszcze raz ten toast. Już im więcej, tym lepiej. Spróbujemy tu wszystko wypełnić, tak jak gra chce. Zobaczymy, czy to się uda. Ale już przygotowaliśmy posiłek dla grupy. Czy to się zatrybiło, czy nie? Chyba tak, ale po prostu drugi raz. No to bez przesady już, bez przesady. To co jeszcze zrobimy? Nie, bo nie jesteśmy w grupie. To już damy sobie spokój z tym tańcem. Szczególnie, że już to złoto mamy. Tak, Malia wznosi toast z kibelka. <laughs> Także fajnie. I dobra, impreza się już kończy. Udało się, moi drodzy, udało się. Całe szczęście. Będzie tutaj znowu syf niesamowity, bo wszyscy biorą po kilka talerzy. Po tej kawie tutaj też.
Będzie niemały bajzel, ale no przynajmniej nam się udało. Boże, ja zapomniałam, ty musisz jeszcze jedną próbkę pobrać. Malia, chodź. A ty nie możesz stąd? Pobieraj próbkę z oceanu <laughs> szybko. Zapomniałam o tym totalnie, kurczę. Że ty przecież z domu dzisiaj pracowałaś. No i udało się, etap osiągnięty. Złotko mamy. I co tu dalej możemy zrobić? Znajdź coś przeszukując plażę, przygotuj jedzenie na grillu lub palenisku. Dobrze i bardzo fajnie. Wszystko zrobione, wszystko zrobione. Także chodź, wykąpiesz się. Wykąpiesz się i pójdziesz sobie spać. A ty już się położyłaś. Bo my tu jeszcze gości, kurczę, <laughs> mamy, a ty się już położyłaś. Ale trudno. Dobra dziewczyny, ja to za was posprzątam. Nie będę wredna. Ale nie wszystko. Te kawy to same sobie posprzątać się już bez przesady. A dlaczego ci się wanna odklikała? Sprzątnij. Dlaczego nie możesz wyprosić? Sim już wychodzi. No jakoś nie widzę. Wykąp się i do spania. Dobra, moi drodzy, słyszymy się rano. Dobrze, już nam budzik dzwoni i wiecie co? No dam jej znowu tą pracę z domu. Jeszcze niech sobie chwileczkę dośpi. Będziesz musiała opróżnić tą miskę i sobie coś zjeść. Weźmiesz sobie jakieś resztki. Przebrałabyś się jeszcze, moja droga. A może w te twoje ogrodniczki. I pójdziemy przeszukiwać plażę, bo tu też sobie musimy to znowu na nowo wbić. 10 rzeczy znaleźć. No a ile my już znalazłyśmy, kurczę, to żebyśmy to dawno miały, gdyby nie to przyjęcie kawowe. Ja w ogóle na początku o tym totalnie zapomniałam i to dlatego. I nie przykładałam takiej wagi właśnie do tego pierwszego przyjęcia kawowego. Aha, jesteś wkurzona, bo jest syf. No to posprzątaj to. Musisz to wszystko posprzątać. Musisz to wszystko <laughs> posprzątać, niestety. I przeszukuj plażę. To chyba, że ty to posprzątasz, co? Sprzątnij. Aha, ona idzie do pracy, dobrze, no to nie. To jednak Malia, przykro mi, ty to musisz <laughs> zrobić, bardzo mi jest przykro. Posprzątasz to? Pozbieraj wszystkie gary ładnie, bo tu trochę tego się nazbierało i od razu lepiej, doskonale. Doskonale i chodź tutaj coś znaleźć na plaży. Czy ty masz w ogóle coś tu w wyposażeniu? O Jezu, masz kurczak pieczony do śmieci. Niebieski miś. Sprzedajmy go. Próbki, muszelki do skrzyneczki. Czy próbki, próbki. A, czekaj. Ona miała w wyposażeniu tą łódkę? Ten jej kajak ekologa?
To możemy sprzedać ten w takim razie. Ona go dostała, w porządku, to okej. To go zostawimy sobie tu w wyposażeniu. Coś tam znalazłaś? Okej, co ty masz zrobić? Robić zdjęcia przedstawiające Mła Pelam. Rób zdjęcia dzikiej przygody, przyrody. Dobra, Malia, no to lecimy. Może się jeszcze szybciutko wysikasz przed wyjściem, a ja sobie doczytam. Czy to chodzi o robienie zdjęć? A nie, poczekaj, wybierz telefon. Wybierz rozrywka, zrób zdjęcie. O, okej, dobra, czyli nie zdjęcia roślin, tylko po prostu zdjęcia terenu. Fajnie, coś nowego. Także chodź, pójdziemy sobie, to zrobimy. Ale byś zmieniła strój, może byś sobie założyła ten w kapelindrze sobie będziesz śmigać. No i lecimy. Okidoki, no to czekajcie, zobaczymy. Telefon. Rozrywka, rozrywka. Zrób zdjęcie. Co, już chciała pływać, już chciała pływać. Czekajcie, coś ładnego tutaj musimy machnąć. O, to będzie dobre. To będzie w porządku, tak myślę. Cyk. Może ja jej powinnam kupić aparat w sumie. I tak o tym myślałam, żeby właśnie kupić dziewczynom aparat, żeby sobie fajne zdjęcia robiły. O, to możesz pod wodospad sobie podejść. Leć tam. Tam będzie ładne zdjęcie. Jaka ryba tu płynęła. Kurczę, dlaczego cię zgubiłam, Malia? Dlaczego cię zgubiłam? Co to za rzeczy tutaj leżą na tej plaży? Przepraszam bardzo. Sprzątnij to. Co to kurczę jest za syf? Dobrze, podejdziesz sobie tutaj i zaraz zrobimy zdjęcie kolejne. Czy zrób zdjęcie. Zbieraj te śmieci, zbieraj. Masz je w wyposażeniu teraz? Tak, ale w worku, dobrze. I zrobimy zdjęcie wodospadowi. Mam nadzieję, że się uda. Jakiś ładny kadr. O, może tak. I 4, i 5. Dobra. W zasadzie jeszcze raz możemy zrobić, bo tutaj z każdej strony można i będą inne widoczki. Halo, aparacie. Dobrze, teraz zrobimy tutaj wybrzeże. Bardzo proszę. Będziemy mieli dużo fajnych zdjęć. Ale właśnie wolałabym kupić jakiś lepszy aparat, żeby ona sobie mogła je na ścianie powiesić w mieszkaniu. W domku, przepraszam, w domku. Chodźmy tu w jakieś jeszcze ciekawe miejsce. Co my tu mamy? O, możesz zrobić fotkę jaskini, chodź. Tutaj podejdź. <clears throat> Towarzystwo ci leży, widzę, widzę, kochanie. Zaraz tu może kogoś łapniemy na plaży, sobie z kimś pogadasz. Bo nie, no tutaj ja dalej nikogo nie wprowadziłam, także nikogo tutaj nie ma.
Możesz sobie jeszcze zwiedzić tą jaskinię, może coś ciekawego tam znajdziesz. O, mamy awans. Lilani dostała awans. Poczekajcie, bo się nie rozczworzę. Zrób zdjęcie. Czekajcie, ja sobie to przeczytam. Ok, 8 na godzinę dodatkowo. Wielki ręcznik plażowy ratownika dostała, dobrze. Dalej pracuje 8-12, także ta sama godzinka cały czas. O Jezu, fatalnie się czujesz. Chodź tutaj, przenieś się tutaj. Przenieś się tutaj. Nie możesz zwiedzić, bo jest zajęta jaskinia. Aha, dobra. To w takim razie pływaj rekreacyjnie. Musisz się trochę tutaj odpiąć, bo jesteś bardzo spięta. <laughs> Odpiąć, kumacie. <laughs> Dobra, już nic nie mówię. Już nic nie mówię. Dobra, psotne delfiny. Wśród echa swoich własnych kroków Malia usłyszała coś jeszcze. Brzmiało to jak odgłosy, które wydają z siebie delfiny. Podekscytowana możliwością spotkania ich w ich naturalnym środowisku, Malia ruszyła w kierunku, z którego dochodziły dźwięki. W sadzawce bawiła się grupa delfinów, które rzucały kłębkiem wodorostów i chlapały wodą podczas wysokich wyskoków w powietrze. Malia została przez nie dość szybko zauważona. Obecność intruza zamiast je spłoszyć, zachęciła je do dalszych wygłupów. Rzuciły kłębek wodorostów w kierunek gościa i czekały na jej ruch. Malia niepewnie odrzuciła im zabawkę i tak rozpoczęła się wspólna gra. Z czasem delfiny zaczęły się nudzić i zakończyły zabawę. Zanim odpłynęły, Malia dostała od nich jeszcze rybę, którą złowiły. Ale super! Fajowo! Rybkę od delfinów dostałyśmy. Patrzcie, rekin leopardzi. Uuu. Ale gdzie ty tam włazisz? Aha, aha, no to nieźle. Już myślałam, że kurczę, patrzcie, w środku jesteśmy, ale nic tutaj nie widać. To zrobimy takie zdjęcie w takim razie. Nie spodziewałam się, że ona mi tam wlezie po prostu z tym aparatem znowu. Dobra, chodź tutaj. Zostało nam chyba jeszcze jedno zdjęcie do zrobienia, jeśli się nie mylę. Tak. Gdzie jest Lilani? O, daleko pływa sobie. Ale dlaczego ci zabawa nie rośnie? Pływaj rekreacyjnie, co ty? Co ty żeś tak se siadła i siedzisz na tyłku? Malijko, ja tu nikogo nie widzę, kurczę, z kim ty byś mogła pogadać. Bardzo mi jest przykro z tego powodu. Ale podejdziesz tutaj i zrobisz zdjęcie jeszcze raz. To już będzie ostatnie zdjęcie. Ale no niestety nikogo tutaj nie widzę, żebyś sobie mogła pogadać. Bardzo słabo tutaj zamieszkana, zaludniona jest ta wyspa, muszę przyznać. Tutaj jednak dzika przyroda góruje. Dobra. Ostatnią foteczkę machniemy. <laughs> O Boże, jaka jakość kijowa, co tu się wydarzyło? Widzicie, strasznie to wygląda. Ale to przez to, że robimy z telefonu to zdjęcie. To dlatego jakość jest taka ziemniaczana, tak to nazwijmy. Dobra, to już mamy ogarnięte. Wiesz co, no to pogadajcie sobie chwilę. Czekaj, Lilanko, zatrzymaj się. Zdradź sekret, pochwal szczerze. Po prostu, czy ty tu podpłyniesz do niej?
Czy ty podpłyniesz? Kurde, nie, to nie tak zrobimy. Chodź tutaj, pływaj rekreacyjnie. O, pływaj rekreacyjnie razem, tak zróbmy. Także leć, Malia, popływacie sobie razem trochę. Nie wiem, czy będziecie mogły gadać pływając, ale może taka aktywność wspólna coś tutaj pomoże. Zabawa już ci tam rośnie. Hej, Lilani, czekaj, czekaj na mnie. Gdzie ty lecisz? Płyń tutaj. O, mogłabyś tu nurkować. Rób zdjęcia pod wodą. Kurczę, ja tu przyszłam, żeby z nią sobie pogadać, a kurczę, będę i tak nurkować. Nie mogę jej trafić. <laughs> Nie mogę jej w ten ogon trafić. Lilani. Narzekaj na upał. Ochlap. Dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Już nie podpływaj, idź, machnij to zdjęcie podwodne. Ale fajnie wygląda w tym stroju. O, jest nastrójnik. Majestat oceanu. Niewiele jest w świecie rzeczy równie poruszających jak widok spokojnej morskiej toni. Okej, mam problem z czytaniem jak zwykle. O, czeka już na nas <laughs> chyba Lilani. Coś się tu, słuchajcie, wydarzyło. Lilani chyba wciągnął potwór, głębinowe koszmary. Coś wciągnęło simkę o imieniu Lilani pod wodę. Na szczęście udało jej się uciec. Jezus Maria, weźcie mnie. Nie straszcie dziewczyny, bo... Matko jedyna, ochlap. Pochwal szczerze. Hermetyczny dowcip. Entuzjazmuj się przygodą, także dziewczynki tu sobie pływają. Pokaż tutaj no to zdjęcie, które zrobiłaś. Jakoś normalne. No dobrze, i sporo mamy zdjęć tych z wyspy. Fajnie rozbawione dziewczyny. Towarzystwo rośnie. No i co, będziemy chyba powoli kończyć. <clears throat> Także niebawem kupię ten dodatek i będziemy mogli otworzyć w końcu sklep. Także słyszymy się już niedługo w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pa pa!